Jakub Kochanowski, środkowy reprezentacji Polski, brzmi dumnie, mistrz Europy seniorów. Kolejny, kolejny złoty medal w twojej karierze. Czy jeszcze masz miejsce w ogóle, żeby te medale gdzieś trzymać, bo jesteś naprawdę bardzo utytułowanym zawodnikiem, ale ten medal też chyba smakuje w pewien sposób szczególnie, bo zdobyty po czternastu latach dla Polski.
Zgadza się. Mimo że Mistrzostwa Europy są rozgrywane co dwa lata, to reprezentacja Polski na przełomie ostatnich kilku turniejów średnio sobie na nich radziła i tym bardziej, mm, tym bardziej to złoto właśnie waży o wiele więcej, że w końcu udało się tą imprezę odczarować.
Turniej w Rzymie, który kończył się w Rzymie oczywiście. Kiedy pomyślisz sobie o tym turnieju, co przychodzi ci na myśl, co zapamiętasz najbardziej z tego wyjazdu?
Myślę, że najbardziej zapamiętam to, jak na przełomie meczu finałowego kibice włoscy, którzy przyszli bardzo licznie, bo tam było bodajże dwanaście tysięcy osób na trybunach, kibicowali coraz ciszej, coraz ciszej, coraz ciszej, aż w końcu praktycznie do, do końca meczu już tylko pod koniec się trochę ożywili, jak nas drużyna włoska w tym trzecim secie trochę postraszyła, ale tak to na przełomie całego, całego spotkania zrobiło się w którymś momencie naprawdę bardzo cicho.
Włoscy kibice ucichli, ale polscy wręcz przeciwnie, też tłumnie przywitali was tutaj w Polsce na lotnisku Chopina. Spodziewałeś się, że aż tak duża grupa się tutaj pojawi, żeby was powitać?
Dużo informacji w social mediach do nas docierało, że, że kibice się grupują i, i chcą przyjść na lotnisko. I faktycznie, mimo że już brałem udział w kilku takich wydarzeniach jak przywitania na lotnisku, to tak dużej ilości kibiców, jak nas dzisiaj przywitali, jeszcze nie widziałem.
Wasza grupa w tym turnieju wydawała się absolutną całością. Tak naprawdę tam funkcjonowało wszystko i widać było po waszej drużynie, że wy naprawdę jeden za drugiego jest w stanie zrobić wszystko. Czy uważasz, że to jest klucz i czy w tym turnieju było to widoczne najbardziej twoim zdaniem?
Absolutnie, to, to nie jest sztuczne. My po prostu jesteśmy bardzo zży-, zżytą grupą i mimo że, mimo że też nie jesteśmy w komplecie, bo brakuje nam Mateusza Bieńka, to, to gdzieś tam na przełomie tego w ogóle całego sezonu cały czas umacnialiśmy tą grupę, poznawaliśmy się coraz lepiej, coraz lepiej się dogadywaliśmy i mimo że to nie jest koniec sezonu, to teraz jesteśmy naprawdę w takim momencie, że ta grupa bardzo dobrze się ze sobą czuje i lubi ze sobą pracować.
Czy złoty medal Mistrzostw Europy dał wam jeszcze większego kopa przed przygotowaniami do kwalifikacji olimpijskich?
Myślę, że na pewno jest to przystanek i duży powód do dumy, bo jesteśmy w tym momencie najlepszą drużyną w Europie, ale to się wszystko bardzo dynamicznie zmienia i nie możemy, nie możemy na pewno myśleć o tym w kategoriach, że wygraliśmy ze wszystkimi, więc nie musimy dalej pracować. Tak jak trener powiedział tutaj na początku konferencji, wszyscy będą się rozwijać, wszyscy będą poprawiać te swoje mankamenty. Jeżeli my tego nie będziemy robić, to po prostu zostaniemy w tyle. Także myślę, że od czwartku środy albo czwartku, nie wiem dokładnie, kiedy się spotykamy w Spale, ale myślę, że od, od pierwszego treningu to pewnie będzie najcięższy okres i treningowy, i potem meczowy jak dotychczas.
Wtorek i środa to dni wolne. Jak Jakub Kochanowski spożytkuje ten czas? Jak najbardziej odpoczywasz?
Myślę, że zaszyję się w domu i nie będę wychodził z domu przez dwa dni. Dla mnie to jest najlepsza forma relaksu i odpoczynku, poleżeć na kanapie gdzieś tam w zaciszu swojego domu i, i trochę pobyć sam ze sobą i z narzeczoną.
W takim razie życzę udanego odpoczynku i dużo sił do przygotowań. Dzięki.
Dziękuję bardzo.